Przekonaniu dużo głębszą diagnozę, no nie tych wydarzeń, z którymi mamy do czynienia, ale tego, co tkwi jakby w umysłowości w rosyjskiej, dał swego czasu Czesław Miłosz. Dlatego, że on mówił,
Pierwszym dzwonkiem wraca policyjna akcja Bezpieczna droga do szkoły. Dziś funkcjonariusze edukowali między innymi uczniów ze szkoły podstawowej w Osielsku pod Bydgoszczą, a towarzyszyły im alpaka i policyjna maskotka.
Pa, i teraz go przejedzie.
Akcji przyglądała się też reporterka TOK F M Agnieszka Wynarska.
Bardzo dobrze mu pokazał. Niemiecki debil. Tyle mam do powiedzenia.
A przejdzie z nami przez przejście dla pieszych?
Tak naprawdę to pewnie Polaczek, któremu śmierdzi z japy.
Bezpiecznie? Z alpaką?
Ja go zgram.
Policyjna maskotka jest tutaj też z nami. Cześć, Krzysiu. Syn w której klasie? W drugiej C. Praktycznie od pierwszej klasy chodzi samodzielnie do szkoły, także zna zasady, wie, jak przejść przez przejście dla pieszych, wie, jak zachować szczególną ostrożność.
A, to jakaś stara raszpla jest.
Młodszy aspirant Przemysław Adaszewski z Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Bydgoszczy.
Puszcza mnie? O, no jedź, kurwa!
Chcemy trafić do kierowców, żeby w okolicach tych placówek oświatowych mieli patrzenie na dzieci, które mogą przechodzić przez jezdnię, zachować szczególną ostrożność.
Ja pierdolę, naprawdę.
Skręć w lewo.
No co za skurwiel. Najgorszy sort, proszę państwa. Sam nie wpuści, a potem się wpierdala. Ten tu, o.
Turcji Recep Tayyip Erdoğan wezwał tam do jak najszybszego zakończenia wojny w Ukrainie.
Znaczy, Talib?
To są informacje TOK F M.
A, wpierdala się!
Złoty wzmocnił się w stosunku do franka i dolara, ale jego wartość w stosunku do euro prawie się nie zmieniła.
B M W, B M W.
Za europejską walutę płacimy teraz cztery złote siedemdziesiąt dwa grosze, za dolara niespełna cztery siedemdziesiąt jeden, a
A nie wiem, co to masło.
Żeby się tutaj dogadać i jak, jak będziemy rewitalizować jakiś fragment miejscowości. E, bo to nie jest tak, że musimy się wszyscy przeprowadzić
No zwariował. Zwariował. No idiota.
Za pięć przecinek jeden kilometra.
No się kurwa zdecyduj, dziadek. Jedziesz czy nie jedziesz?
Więc i to wszystko w tym samym czasie wersja
Dzień dobry, potrzebuję trzystu litrów smacznej wody do picia i gotowania.
Zestaw jest czystą planetą.
Oczywiście!
A czy
No, spróbuj sobie zagrać po pięciu latach w Państwa Miasta. Nagle okazuje się, że absolutnie niczego nie wiesz o świecie.
No.
Spróbuj zagrać teraz w Państwa Miasta.
No.
A, B, C, D, E.
No to...
Dobra, dawaj, dawaj!
Dobra.
Ale czy są aplikacje do tego, żeby grać w Państwa Miasta?
Państwa Miasta i mam zagrać w grę.
Wow, zagrać w grę.
A nie, że zagrać, zagrać w grę. Dobrze, zagrać w grę. Try Try Reklama mi się wyświetliła. Zajebiście.
Co to jest?
Co to jest? Ej, może...
Wygląda, jakby ci yy, Zodiak cały wyskoczył.
Okej.
Czyli wracamy do morderców jednak. Matko, tak, niebezpieczna prędkość.
Speed, to jest jak film Speed, ale nie możesz wyłączyć dziesięciogodzinnej wersji piosenki.
Nie możesz wyłączyć dziesięć godzin. Tak, tak.
To byłby strasznie zajebiście nudny film, bo trwałby dziesięć godzin.
Ale przynajmniej prawa autorskie do piosenki tylko jednej musisz wykupo- wy- wykupywać.
A to jakiś pomnik papieża Polaka od ponad trzynastu lat stoi na placu Jana Pawła drugiego.
Wow!
Wow.
No,
Shockers.
W jakim to kraju, bo nie jestem pewien.
rozumiesz, że tutaj autor lub autorka musiał się postarać, żeby nie było powtórzenia.
No.
Więc musiał powiedzieć pomnik papieża Polaka od ponad...
Klasyk. Nawet nie spojrzał. O, zajechał. Żeś się wrąbał.
Byłoby bardziej skuteczne wtedy.
Ej, czaisz, idziesz na... Idziesz na larpa. Jakiegoś...
Nie czaję. Jakby ja już tu w tym momencie odcinam się emocjonalnie od, od takiego konceptu.
<laughs> Idziesz na larpa średniowiecznego i patrz, stoisz na swoją postać, wchodzisz w tą postać i ktoś na przykład wyciąga telefon i ty, co to jest?
No.
Znasz Zalando? Uwielbiam! A Zalando Lounge? Powiedz coś więcej. Zalando Lounge to klub zakupowy ze zniżkami na marki, które kochasz. Każdego dnia.
Ej, on na czerwonym przejechał. Widziałaś to?
Nie.
Yy, o jakim okresie mówimy, yy, jeśli chodzi o makrocykl, mezo i mikro?
Powiem Ci, że no, raz jedna sprawa to są jakieś definicje książkowe, które dokładnie podają jakieś dane, czy tutaj tydzień, pięć tygodni.
Mhm. No jasne. No dobra, no to myślę, że tak po, powoli kończąc, yy, dni wolne yy, i dla amatorów, i dla zawodowców, dwa aspekty.